No, wiem, że nikt na to nie czekał, ale witam was bardzo serdecznie w One Bite Challenge. Dzisiaj wyjątkowo z...
Klik.
Sam, bo... O!
Cześć!
Siemanko, jaj pyly! Dwóch dziadków po... Po czterech latach, bo to minęły już cztery lata od naszego One Bite Challenge.
No.
Trochę się zmieniliśmy, przybrało nam się trochę i jesteśmy siwsi.
Trochę.
Ale chyba jest dobrze.
W cycki poszło normalnie tam.
Ej, pilota nie jemy, daj go na bok. Film, który za chwilę zobaczysz, może źle wpłynąć na twoją psychikę. Jeżeli nie jesteś prawdziwym mężczyzną, nigdy nie powtarzaj takich challenge'y w domu. Oglądasz i robisz na własną odpowiedzialność. Chyba nikomu nie muszę mówić, że One Bite Challenge polega na tym, że chilla, idź stąd. Jeszcze mamy remont pod spodem, także One Bite Challenge polega na tym, że losujemy sobie numerek z czapki i każda osoba, która coś wylosuje, może, ale nie musi tego zjeść, więc to wszystko będzie zależało.
Jak to nie?
Jak u ciebie?
Musi.
Mamy losowanko i co? Kamień, papier, nożyce chyba standardowo, nie? To tam...
Dobra, do jednego czy do trzech, czy jak to tam?
Jak przegram, to do trzech. <laughs> Raz, dwa, trzy. Zno... Ja pierdzielę, nikt nie daje nożyczek na początku. Przegra...
Jak? No przecież ta...
Przegrałem!
Przecież będzie numer piętnaście, jak nic, ja ci mówię.
Okej, o. Dobra, nie, no nie dobra, że... Coś wyrzuciłem.
No, wyrzucił akurat, co, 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 co?
Może lepiej... Może lepiej... czternaście! Jak dobrze, co to jest czternaście?
To nie był jakiś pączek, coś?
Zaraz sprawdzę. Numer czternaście oczywiście. Numer czternaście to jest donat. Ty miałeś ostatnio donata.
No, miałem.
Ale w ogóle pamiętasz coś z tego filmu? Sprzed... Jaki gość w ogóle nie patrzy na karteczki, tylko zakłada na głowę.
Ja się chyba męczyłem z bułką taką suchą chyba.
Paru. Chciałem kupić arbuza dzisiaj, ale to było głupie. Czekaj, pójdę jeszcze po reklamówkę. Wiem, że to odkładam, ale...
A ty teraz zostawiasz suba i łapkę w górę, rozumiesz, normalnie. pięćdziesiąt tysięcy łapek i nagrywamy V trzy One Bite Challenge za dziesięć lat. Ugnieś, zrób se z tego roladę, kuźwa, czy tam jakąś.
Kurwa, jaki tutaj krokiecik.
Ja to to easy będzie, patrz. Fur. Wpra- on, on się rozgrzewał, specjalnie śniadania nie jadł, <laughs> żeby teraz jeść.
Mm. Ale ale...
To jest to, to jest limonka, nie?
Limonka. To jest arbuz. To jest ten arbuz nawet.
To jest, to jest arbuz?
Mhm.
Ja w życiu takiego arbuza nie widziałem.
Limonka, kurwa.
<laughs> Ja tylko tego nie chcę trafić, bo ja nie wiem, czy ja litr wypiję.
No to po prostu przegrasz. No wypij.
Jedno, jedno, jedno. I to będzie numer szesnaście.
Aj, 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 aj.
<laughs> Tak.
Aha, bo to jest siedemnaście, tak.
No, to będzie papryka.
Od ręki, człowiek.
Kurwa, hopy, tylko...
A propos papryki, przyszła, zobacz.
O, chili.
Czyli papryka. Jakby na raz szpicuj to.
Kurwa, czekaj, wezmę tak, to nie.
Szpicuj to.
To mi, to mi się wbija w gardło, że... Kurwa.
A chciałem wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo on teraz nie będzie mógł mówić, bo żuje. Oglądałem dzisiaj nasz poprzedni One Bite Challenge. Piałem jak kogut rano. Sikałem. Zajebisty był. Nie jest, to już nie jest ten zawodnik, co kiedyś. Zobaczył paprykę. Płakał mi, mówił na kolanach. Karol, jo nie chce, jo nie chce.
Mm. Dziś, mamo, zjadłem paprykę! Yeah!
Dwa. To jest trzy.
Trzy. Tu jest jeden.
Nie ma takiego numerka, wy...
Tu nie ma dwa? Tu jest dwa. <laughs> My ślepi.
Mandarynka, dobrze.
My ślepi. Ale że ja kiedyś głupi nie jadłem papryki w ogóle, nie? Że ja się bałem tego. Nie, powiem ci szczerze, teraz to ja bym sam nie chciał tego pomidora, bo wiem, że pomidor jest kwaśny, jest taki...
Nie mów mi, ja nie chcę wiedzieć, nie interesuje mnie to, ja tego nie będę losował.
Szczególnie...
No to dobra, oby bez pesteczek, zdróweczka.
Nie, no też rozwaliłem paprykę, bo mi na długość nie wcisnął, co ty? Czekaj, tu jest ten numerek zużyty, tu nie ma. Kuźwa, ale przełyka, ty.
Jakby człowiek nie mógł się zrelaksować, zjeść po jednym kawałku, jak człowiek.
My jesteśmy, widzicie, zachłanni, jak zwykle, kurczę, nie możemy normalnie sobie zjeść, wiesz, na spokojnie, po kawałeczku, na chillku. A, poradził sobie na spokojnie, dobra, czekaj, teraz ja będę.
Easy. Dobra.
Czekaj, co ja bym chciał, a w sumie nie, nie, nieważne, co bym chciał, nie.
piętnaście byś chciał, ja <laughs> wiem, żebyś chciał piętnaście.
W sumie nawet?
Siedem.
Siedem.
<laughs> Suszone rodzynki, proszę bardzo.
<laughs> Rodzyneczki będą. Jezu, i to jest całe sto gram, dobra. O jo, pitol.
Wiesz co, ja ci proponuję, żeby było mniej słodkie, e, zagryźć pomidorkiem. Ja pamiętam, jak waliłeś owsiankę. <laughs> Jak będzie ponad połowa, to zaliczam.
Mm. O kurwa.
Jest ponad połowa. Te mi się przydadzą do obiadu później, także... <laughs> Suszone winogrona, słuchajcie, to nie jest jakaś tam tragedia, po prostu zjedz to na raz, człowieku. To jest, to jest wydarzenie.
Mhm.
I druga część, po czterech latach. Ludzie spoceni, dwadzieścia sześć stopni na dworze. A ten tu wierci, remontuje. Powoli. Miałem znajomego, który mówił zamiast <laughs> rzuć gumę, to guć żumę. <laughs> I miał to w dupie. Ja i ty tak żujesz, że ja się pocę, to przestań żuć.
Moja kuzynka zamiast ketchup mówiła kepucz.
No, Mazejon, maszturda, <laughs> wiesz, są różne.
To masz sto gram, nie? Ale sześćdziesiąt zjadłem, na, na spokojnie.
Okej. No kurwa, nieskończoność, mogę sobie wybrać co chcę, żartuję, to osiem. I jest to pasztet. <laughs> Chciałeś pasztet bardzo, co?
Um, nie, ale idź po łyżkę normalnie.
Dzik wylizywał. Na Podlasiu ziemniaki są deserem, a u nas pasztet jest deserem, także zapraszam.
Ty po dobry wziął! Nie no easy.
Jak to? Mogę na pół. Na, na raz nie bajsnę. Zobacz, a tyle zostało, zaliczasz?
No jak nie? Do to nie już nieważne.
Tyle zostało.
To już końcóweczka, ale tu masz, tu masz najważniejszą taką rzecz.
Tu masz końcóweczkę, kurwa. Co? Czekaj, co jadłem przed chwilą?
Rady.
Pomarańcza. To jest egzotyczne danie, kurwa. Zrobię sobie warstwy. <laughs> Czyli zrobię sobie, o, zobacz, tak.
Na dwa.
Easy, ja pierdzielę.
Idzie. Będzie. Będzie, bo to taka papka w sumie, to to w miarę...
Pasztet jest dobry, ale kurwa na chlebie.
<laughs> No w sumie tak.
Mm, to nie jest przyjemne.
Nie?
Mm.
A jak to jest drobiowy?
Nie wiem, skosztuj, masz łyżkę. O tak. O tak. Co to za numer? Dwa.
dwanaście.
O jest!
Czekolada! Cze, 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 czekolada.
Kiedyś była chyba mleczna, teraz jest pralinkowa. Ja na, ja na cztery cisnę.
Bo tak na szerokość to, to, to...
Pamiętam, jak pękała mi szczęka.
W sumie na cztery to nie będzie głupie.
Na cztery. Mm, mm, mm. Ale masz torcik. Ale torcik.
Kurwa, zgniotę cię.
No ja nie mogłem zgniatać, nie mogłem do japy wsadzić. To jest bez sensu. A też był czerwiec, a było chłodniej. Proszę bardzo. Jak na raz.
O kurwa.
Robi to. <laughs> Robi to.
To znaczy to trochę potrwa, on teraz będzie żuł, czekolada jest taka, że ona się rozchodzi powoli bardzo, więc może opowiem wam dowcip. Przychodzi baca, no jest, pożuł, zobacz tą szczękę człowieku.
O, poszło.
Okej.
Kurwa, nie ma tej piętnastki, żeś schował gdzieś to.
Jest, jest. No Pięć!
Dziesięć.
Myślałem, że piętnaście. Banana, świetnie, znowu ja.
Banan. Ty, banan, banan, a potem ten jeszcze.
Najbardziej mnie... A potem no, kwas chlebowy po bananie, miejmy nadzieję.
Zawsze jak mi się, jak, jak parodiuję Makłowicza, to próbuję czymś historycznym walnąć, ale się nie udaje.
Te banany, kurwa, w prowincji.
Te banany wisiały na drzewie. Ty no, wsadził normalnie, kurde. Na długość by było ciężko, <laughs> ale... Sorry.
A skąd wiesz, że na długość bym nie dał rady?
Znaczy, nie wiem. Póki co nie, nic nas nie złamało. Jedynie to jeszcze może być naprawdę trudne i to.
Możemy sobie połamać ręce, na przykład, co ty na to?
Bo daj mi te piętnaście, no ja bym se zjadł coś małego.
Osu, Jacek.
Ej, czekaj, bo jedno. No kurde, jedno.
Trzy. A tam było piętnaście na bank.
Cicho. Trzy.
Trzy.
Trzy, trzy. Co jest trzy? Tu.
Co jest trzy, nie cztery.
Nie, dziewięć.
Pomarańcza, szarańcza, żry, kurwa, leci.
Pomarańcza, kurde, jaj to kurwa szarańcza. Jezu, jak mnie ludzie tym męczą przez, przez lata po prostu.
Wiem.
Raz żeś walnął gdzieś chyba na live'ie wtedy, pamiętam.
Trzeba wymyślić coś nowego powoli.
Ja cię odwiedziłem, hopie, wtedy na live'ie, pamiętam, a ten mnie od szarańczy wziął <laughs> normalnie.
Dawaj jakieś przypadkowe słowo, szybko wymyślamy jakąś nową rymowankę.
Langusta.
Langusta. <laughs> To się kojarzy tylko jedno w sumie. Każda langusta wie, bo Boże, <laughs> co jej L J zrobić może.
Że ja i... <laughs> Że... Widzisz, ja dobrze, że ja mam skina.
Kurwa, tu jest jakiś włos.
Że ja mam skina pomarańczowego, bo to, wiesz, to się...
Boże. Ta pomarańcza, kurwa, ona ewoluowała. Ona ma włosy, rozumiesz?
Dużo soczku. O, ty, to, to nie tak łatwo.
To soczkuj, no.
Oła! Czekaj, bo mi szczęka boli.
Pierwsza rzecz, która go złamie, wygram. Wygram. Wrong buzzer sound. I win. I win, bitch. Nie no, zrobi to, to, to rozgryzie. Ja wiem, że to rozgryzie.
Hmm.
Miałem donata bułki, bym nie chciał. Nie chciałbym bułki. Ten twaróg też mnie tak nie przekonuje. Pomarańcze mają włosy, kurwa. Zrobił człowiek, ja nie mam pytań, bo to, to, to w sumie przegrałem, bo jak wylosuję twaróg, to jest przegrana. To ma być, wiecie, spontan, nie?
Nie no, pół, no to tak jak było w przypadku tego. Ym, czego tam, rodzynek czy czegoś. Co to jest? Szósteczka?
Jak patrzę po zarysie, to jest chyba sześć. Jak?
To będzie ciężkie. To chyba wolałbyś twaróg.
Kinder czekolada. Ja bym mógł być na twarzy kinderków, powiedziałbym.
Jakiegoś. <laughs> <laughs> Ty jaki, tylko tu dziewczynka jest. Chłopie, to by było bardziej popularne niż te, wiesz, te, te, te kur...
Ja mogę Kinder, jeśli macie jeszcze ochotę, już nie wyglądam tak, ale mogę wyglądać tak, dla was na Kinderkę. Czyli tak, mogę coś wybudować z tego ogólnie, żeby to później wsadzić, rozumiem?
Tak.
To jest mój czołg, tak się prezentuje.
Nie wyglądasz tak źle, tylko słodkie będzie przede wszystkim. O kurde.
O chuja. O.
Ale jak przegryziesz?
O. O.
Roztopi ci się.
O, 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 o.
Roztop... No, roztopi ci się, bo tak jak ja miałem z czekoladą, ja nie mogłem się ruszyć, nie mogłem ruszyć mordą, ale jak mi się połowa roztopiła, to już spoko.
Czekoladowszy lizak jaki jadłem.
<laughs>
Mm.
Nie?
Mm.
Nie, no wejdzie.
Ua.
Dasz radę. Kurwa, wszystko dla wyświetleń, panie. <laughs> Dobra, dobra. Ja go będę pilnował, on nie wypluje, spokojnie. Dobrze, że nic mlecznego jakiegoś tam nie ma.
Opowiadaj, opowiadaj, ja nie mogę za bardzo.
Jakby taką kiełbachę wziąć, a potem coś mlecznego. To by było <laughs> bomba dla żołądka.
Chciałem powiedzieć jedną rzecz.
Ale dałeś radę.
Rok temu nie dałem rady. Mój ząb.
I to wiercenie w tle.
Morda!
trzynaście.
Szkoda.
trzynaście. To. Ten.
O Jezu, żebyś się nie skichał, no.
Dobra, czekaj, no to co? No to po prostu tak.
Tuba na raz, ciśniesz, aż nie wejdzie całe. Zasysaj. Jak, jak odkurzacz, właśnie odkurzacz muszę przynieść.
Mmm. Mmm. Mmm.
To wziąłem dobre, takie jagodowe, perłowe.
Mm.
Nie cyrkuj. Jagodowe jest dobre, owsianka.
Wydawać by się mogło, że to tak easy. Spoko, bo papka.
No taka tubka, nie?
Ale jak to wszystko miałeś naraz w mordzie, to nie było aż tak przyjemne.
Dziewięć, no
Mam cienką skórkę strasznie.
kurwa, idę po wiele, <laughs> to mówię.
To będzie kwaśne. Ja, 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 ja dostaję ślinotoku, jak się patrzę na to nawet.
Mm. O kurczę. Znaczy ja lubię kwaśne rzeczy. Ostrych nie lubię.
Mm.
Kogo to interesuje?
Kto pytał? <laughs> Teraz człowiek o czymś rozmawia, coś przekazuje, jakieś informacje i się zawsze jakiś jeden debil znajdzie. Kto pytał? No kurwa, ty nie! Ale może ktoś by się chciał dowiedzieć.
Tylko chciałem powiedzieć, bo ja mam, jestem ogólnie zgagowcem, nie?
No czuję, że ci się odbija. Znaczy, że, że masz te...
Stary jest... To uczucie jest ciężkie, jak człowiek ma zgagę i je kwaśne rzeczy.
Prze... No.
Nie no, ogólnie ja na razie jestem przegranym tego challenge'u. Trafiam same gówna.
Zapij, zapij, zapij. Już zjedzone, to jest wszystko legit dalej. Daj mi piętnaście, ej serio, dobra.
End.
To będzie piętnaście.
To jest ten piętnaście.
Nie, to nie będzie piętnaście, to będzie piętnaście, tak? Na pewno? Jeden. O.
No bułeczka, czyli zostało. To wziąłem większą, to nie jest Kaisera.
No właśnie, to wygląda jak dupa!
To Oj, teraz to w ogóle wygląda jak, wiesz co, nie ściskaj.
Uuu.
Ale nie krusz tak, powoli. Powolutku. Nie no, on się nie podda. On się, ja widzę, że on się nie podda. To też musi być zjedzony. <laughs> Powoli. Powoli, ja, ja naprawdę...
Rozśmieszyłeś mnie, kurwa!
Ja nic nie robiłem! Nic nie robiłem.
O Boże! Mi wtedy przeszło bardziej do gardła i...
Słuchaj, dam ci dwa punkty, jak zjesz ją <laughs> ponownie.
Kurwa, zjem.
Nie. Chodź, Lucha, chodź. No powiedz. Bułeczka? Patrz, a ty ją żułeś przed chwilą, człowieku!
Masa.
To jest szok.
Masa, kurwa, kurwa, masa.
Masa. On jest, mówię, to jest skromny człowiek, ale, ale pojemny, jak zwał, tak zwał, po prostu.
O Boże. Bierz ten twaróg, kurwa.
Cztery.
<laughs> Dobra, jest szansa. Wypij chociaż pół na raz, to zobaczymy.
Pół na raz?
No masz pół litra.
Zgazowane, nie?
No.
Chcesz skosztować, zanim się napije?
Ale daj, gdzieś jakieś szklanki, czegoś, nie?
Wiesz co, jak pachnie? Jak amarena z Biedronki.
Co ty gadasz?
No. Co ty gadasz? Smak sobie przypomniał, mówi, dobre. Diabli. Amarenka, nie?
Yy, mi się to bardziej ze sokiem jabłkowym kojarzy. Taki kwaskowaty mocno taki.
Odpalił motor.
Ty, no dobre.
Dobre, nie?
Dobre.
Kiedyś piłem zwykły, dzisiaj chwyciłem śliwkowy. Ale...
Serio, dobre, dobre.
Czyli co? Jest szans na raz.
Mhm.
Na raz, dobra.
Dasz radę, bo yy, nie jest aż tak mocno gazowane, jak masz te takie napoje typu jakieś orężady, coś tego, myślę, że na spokojnie.
Czekaj.
Podejrzewam, że ta woda jest bardziej gazowana, bo jest napisane mocny gaz.
Dobra.
Będzie, będzie, ja wam mówię. Trochę się potem będzie odbijać, ale będzie. Ja pamiętam kiedyś...
Mm. Mm.
No idzie, idzie, patrz.
Mogę beknąć?
A możesz, proszę cię bardzo. Co to, bo to taki balon się robi, że ten, nie? Patrz, kurwa, idzie. Już ponad połowa. Ale widzicie? Co mi, co, co mówił, że ja się poddawać nie chcę. Też się nie chcę poddać. My oboje to jesteśmy, kurwa, takie wariaty, że się nie chcemy poddać. Skubany. O kurwa. Nie no, robisz to, no. Kurwa. Rąbany. Zrobił, no zrobił. Szacun.
O kurde.
Teraz spokojnie damy chwilę, żeby się poodbijało, bo to... Nie, pochodzisz, jak ci już y, ten największy bek poleci, to już będzie git.
Już poleciał i nie jest git.
Nie? To, to jeszcze to nie był ten największy.
Co ja odjebałem?
I...
Przecież to jest głupie.
<laughs> dopiero, dopiero teraz się strzeliłem.
Powiedziałeś, że mi pół zaliczysz, a ja sobie cały.
Ale to jest dlatego, że jesteś ambitny człowiek.
Ale dobra, ten challenge polega na tym, żeby to zjeść na raz. Nikt nie mówił o tym, o zwracaniu.
No tak.
Idę, kurwa.
<laughs> To nie te lata YouTube'a, żeby był y, Sprite i Banana Challenge V dwa. Bułka i kwas chlebowy challenge. <laughs> Co ten pan robi? Co ten pan robi, powiedz mi, no. Szalony. Ale jeżeli ci się podoba ten materiał i będziesz chciał więcej, to oczywiście łapeczka w górę. I subskrypcja, bo to bardzo ważne jest. Ten czerwony guzik tam kliknij, nie? No. Do siebie zapraszać nie będę, bo to jak będziesz se chciał, to se wbijesz, ale nie musisz.
Dzięki sąsiad za efekty specjalne, dziękuję.
O, teraz mi się odbiło. Papryko, kurde.
Nie.
O, mocy przybywaj.
U mnie mocy odbywaj.
Ja pierdolę.
dziesięć.
Ja spróbować i tak spróbuję, ale...
Patrz, humor wrócił, ale o kurwa.
Ale kurwa. To jest dwieście pięćdziesiąt gram twarogu, chłopie.
Wziąłem dla ciebie specjalnie.
To, czego się najbardziej obawiałem. Czyli stało się. I kurwa, jeszcze ci się udało piecze i żeś po, i pomidora nie zjesz, ty, kurwa. Co to jest? Ty, on jakoś się w ogóle porozpuszczał dziwacznie. Jak ja to zjem, to ja chcę...
Ja nic nie miałem za to, spadłem.
Nie, ja chcę...
Miałeś szansę.
Ja nie chcę od ciebie, ja chcę od widzów wtedy. Pogratulować mi proszę wtedy. Brawo, Liaju.
Co chcesz?
Chcę mieć dużo lajków, wiesz.
Dużo lajków, dobrze, standardowo.
Tak, za lajki zrobię wszystko.
A, no, a potem ci i tak powiedzą, że nic nie osiągniesz w życiu, jesteś taki i taki. Przecież to jest Kinder mleczna kanapka, tylko bez tej czekoladowej panierki. No chance.
Mm.
Mhm. Możesz sobie dopchać, ja pozwolę, tylko to, to teraz.
Mhm.
One bite. Nie, no to jest za duże, przepraszam, to jest nie do zjedzenia. To jest za duże trochę.
Mm. Połowa. Było.
Połowa, ale jest. A to ja sobie do makaronu wezmę. Żułeś to?
Na szerokość przez chwilę myślałem, że nawet te pół nie wejdzie, ale...
Ale wyglądasz, jakbyś ten malował, wiesz? I z farby ci pokapało białej, komunijnej, spokojnie.
Kurwa, aż tak? Kurwa, jak miesza. I tak będzie piętnaście.
Bo się boję, bo...
Dawaj, i tak będzie piętnaście, no.
Nie, bo ja nie jestem zdecydowany na to.
Dawaj! Nie będzie jedenaście.
Jak chuj, bounty, gławkauty, kurwa. Też bounty to wygląda jak dwa krokodyle płynące, no powiedz, że nie. Dwa krokodyle.
To mi się z logiem y, samochodu tego, z Teslą mi się kojarzy.
Tesla! Kuźwa, wiedzieliście, że Bounty współpra- współpracuje Bounty z Teslą?
No, normalnie. To wejdzie, to po, po tym wszystkim to to jest takie...
Tak, kurwa, jak, jak poziomka.
Takie, takie...
No właśnie czemu? Bo jest nieparzyście.
Jak nie parzyście?
siedemnaście było, a powinno być szesnaście. Zostało piętnaście i siedemnaście.
No.
No to jest kurwa nieparzyście. Przepraszam. Przepraszam. Błagam jaj.
Co?
Kurwa, proszę cię. Po tym wszystkim to to jest kuba przekąska.
A ja se zapiję. A ja jeszcze banku nie skończyłem.
Ale kwaśny. Ja już zjadłem. <laughs> No to tobie woda zostaje, możesz sobie popić banty.
Muszę całą... Muszę, na tym polega ten film. No to co? Zdrowie za, za One Bite Challenge. <laughs>
Nie będzie takie proste też, bo...
Bekać se mogę, nie?
Tak. Bo to jednak pół litra, to gazowane. Głównie gaz jest ten, bo sama ciecz to tam ciul, ale, ale gaz. No. Ach. Mówię, ja się mogę przyznać, że mnie ten twaróg tak trochę pokonał i to jest tylko to. Ale to było pewne. To było pewne, że ten, kto trafi na twaróg, to nie ma, nie ma ciula, żeby to...
Ale była walka, a w tle leci zmywarka, kurwa. Słyszałeś dźwięk pipania. Mamy to, kurwa.
<laughs> Była, była walka, no. Z tą bułką było chyba najgorzej u mnie, bo to naprawdę, to, to się roztopić nie chciało, kurwa.
A jesteś tym zaskoczony?
No, myślałem, że szybciej pójdzie.
Zaskoczony, że bułka się nie chciała roztopić.
No, bo już myślałem, w mordzie ją trzymam, no to kurde, wiesz, to się rozdziabie cała i wiesz. Koniec!
Siedemnastka na koniec. No, ale było.
Nie mamy zwycięzcy w praktyce.
Nie wiem, mnie zniszczył ten challenge w tym roku.
Ja bym, ja bym powiedział, że i tak wygrałeś ty, no bo ja trafiłem na twaróg i go nie zjadłem w całości, więc tu bym się tylko pod tym kątem kłócił.
Nie.
Ale i tak udało się zjeść wszystko, nie?
Piszcie, piszcie w komentarzach, zjedliśmy wszystko, spróbowaliśmy wszystkiego. Więc nie wiem, decyzję zostawiamy wam. Piszcie, kto wygrał. Ja uważam, że, że po tych czterech latach zrobiliśmy, kurde, kawał dobrej roboty. <laughs> Kawał dobrej, no to jest głupi challenge, nie oszukujmy się.
Kalorii mam spokojnie na cały dzień, także już jeść dzisiaj nic nie muszę.
Ja jakoś połowę straciłem, jak po kwasie chlebowym, ale, ale jest, jest git. Także tyle od nas na dzisiaj. Bardzo dziękujemy za oglądanie. Zostawcie hashtag OneBite, bo nie powiedziałem na samym początku, bo ten mnie zatrzymał. Kurwa, pilotem sobie myślił, że se zatrzyma. I to tyle. Jak chcecie kolejne OneBite'y, no na pewno nie za cztery lata, spotkamy się trochę szybciej. Za dwa, za trzy i pół roku i będziemy nagrywać One Bite Challenge wersja, to już będzie czwarta. Może jeszcze nagramy w ogóle One Bite'a do L J'a. Co wy na to? Piszcie w komentarzach. Wiem, że jesteśmy mało rozrywkowi, ale jesteśmy pełni, jak dwa balony. Dobra. I przerwał na chwilę. Tyle, dziękujemy wam. Zostawiajcie dużo łapeczek w górę, jak będzie tam, nie wiem, ile się teraz, ile się zostawia?
pięćdziesiąt tysięcy, państw.
Dużo, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy łapek.
pięćdziesiąt tysięcy ma być. Za ten twaróg.
Za, za twaróg, za twaróg, za chwas to ze stówka.
I za kwas chlebowy.
W każdym razie, dziękujemy wam. Tyle. Żegnamy się mistrzowskim łokciem i długą brodą krasnoludów i bickiem i, i to tyle. Pa, pa. Zostań.
Takie rzeczy są najlepsze.
A, no i rodzynek połowa była, nie?
No większa, większa połowa zjadłem, bo tu masz, jak się zważysz,
Ale się spociłem. Mi się żołądek zważył.
dwie trzecie.
Mm. Dobra, papa.